Cześć, ja dziś przychodzę do Was z projektem Denko. Pokażę Wam kilka kosmetyków, które udało mi się zużyć w, w ostatnim miesiącu. Jak wiecie, postanowiłam co miesiąc nagrywać taki filmik i nawet jak będą to trzy rzeczy, to Wam je po prostu pokażę. Natomiast w tym miesiącu znowu zużyłam dosyć dużo, bo akurat już pod koniec chyba lipca miałam na wykończeniu szampony i odżywki, więc będą tutaj e, głównie szampony, znaczy głównie będzie kilka szamponów i odżywek, ale zacznę, słuchajcie, od płynu, żelu, płynu, żelu z Palmolive. Słuchajcie, uwielbiam ten żel, on przepięknie pachniał i o Jezu, cudownie. I słuchajcie, flaszka pięćset mililitrów kosztuje e, dziesięć złotych na promocji, więc rewelacja. Ja uwielbiam czuć na skórze ten zapach, słuchajcie, Palmolive, po prostu uwielbiam. Kolejną rzeczą jest e, odżywka odbudowująca Long Repair z Nivea. Słuchajcie, kiedyś ją używałam, kupiłam ją teraz po jakimś tam czasie i jest naprawdę dobra. Włosy pięknie pachną, są takie wygładzone, no bo wiadomo, ona ma silikony, ale słuchajcie, jest fajna. Nie obciąża jakoś specjalnie tych włosów i ja za nią dałam siedem złotych na promocji. Kolejną rzeczą jest e, też odżywka z e, Isany i to jest odżywka Jedwabisty połysk. Intensywnie pielęgnuje zmatowiałe, suche włosy oraz zapewnia równowagę wilgoci. Powiem Wam tak, jeśli chodzi o Isanę, wiecie, że ja ją lubię, ona jest bez silikonów, natomiast jeśli chodzi o te wszystkie szampony i odżywki, to wydaje mi się, że one są takie same. Ja nie widzę różnicy, bo jak wiecie, ja już miałam też yy, taką z beżowym tutaj, jakąś tam pielęgnacyjną i jeszcze chyba jakąś, to powiem Wam szczerze, że ja nie widzę różnicy między nimi, tak więc, yy, ale są jak najbardziej fajne i jak najbardziej na tak. Słuchajcie, kolejną rzeczą jest szampon z Isany siedem ziół, też się powtarza u mnie ciągle, tak więc e, nie będę dużo mówiła, powiem w zasadzie tylko tyle, że bardzo to lubię ten szampon, kosztuje sześć złotych i tak jak powiedziałam przy odżywce, to samo powiem przy szamponie, że ja nie widzę różnicy między tymi szamponami, bo teraz mam jakiś tam inny, więc nie widzę różnicy. One są wszystkie dla mnie tak samo fajne. Kolejną rzeczą jest mój ulubiony zmywacz do paznokci, również z Isany. Ja zawsze kupuję ten sam, także nawet, nawet nie chcę szukać innego, bo ten jest naprawdę bardzo dobry i na promocji kosztuje około trzech złotych. Następna rzecz to jest e, żel do mycia twarzy z Nivea. Bardzo fajny, słuchajcie, ja uwielbiam ten zapach kremu Nivea, tego takiego, wiecie, tego pierwszego, co się w ogóle pojawił na rynku. Słuchajcie, jest taki prawdziwy zapach Nivea, który teraz mam żel do mycia, e, do kąpieli z tego i słuchajcie, jest po prostu rewelacyjny. Uwielbiam te zapachy, po prostu one są takie, takie orzeźwiające, tak szczególnie jak się z rana człowiek czy umyje twarz tym, czy, czy wykąpie, no po prostu rewelacja. Ten żel był bardzo dobry, bardzo dobrze ścierał makijaż i słuchajcie, na pewno do niego wrócę za jakiś czas. To była wersja do cery normalnej i mieszanej. sto pięćdziesiąt mililitrów kosztowało mnie... Hmm, ile? Chyba około dwunastu złotych. Naprawdę fajny.
Kolejną rzeczą, o, jeszcze jeden szampon mi się zawieruszył, ale słuchajcie, to jest szampon z Alterry, który ja kończyłam już jakiś czas, dlatego że nie przepadam za Alterrą. E, słabo my-, myję moje włosy, odżywki też nie są jakieś rewelacyjne, dużo bardziej wolę Isanę. I słuchajcie, to było akurat, e, biotyna i kofeina. Dodaje włosom energię, odżywia od nasady po końce. Nie wiem, wiecie co, jakoś specjalnie za-, tak nie zauważyłam, żeby cokolwiek robił z moimi włosami, natomiast wiem, że ich nie doczyszczał, to na pewno, więc ja tam za Alterrą nie przepadam, więc na pewno nie kupię więcej. Mm, kolejną rzeczą jest jedwab. Pokażę Wam z daleka, bo ta butelka to jest Green Pharmacy, jest obrzydliwa, taka obklejona, ale no tak jakoś nie wiem, czemu ona tak się obkleiła. Nawet nie mogłam tego zmyć u góry. Słuchajcie, ten jedwab w płynie bardzo lubię, pokazywałam go raz w ulubieńcach. Yy, nie obciąża włosów, silikony w nim zawarte są rozpuszczalne w wodzie, więc po prostu ekstra, kosztuje około dziewięć złotych w Rossmannie. Yy, starczy mi na bardzo długo, bo jak wiecie, ja takich produktów nie używam na co dzień, tylko raz tam na jakiś czas. Kolejną rzeczą jest drugie opakowanie. Też Wam wspominałam w poprzednim denku, że zostało mi jeszcze drugie opakowanie, e, tej soli takiej, to była sól? Masujące tabletki do dłoni. Czy te, czy zielone używałam raz do dłoni, raz do, do stóp, tam nie zwracałam na to uwagi za bardzo, one się różniły tylko zapachem, niczym więcej. E, Okej, ale bym chyba więcej nie kupiła, wolę moją sól z Rossmanna, którą sobie wsypuję do wody i tam moczę nogi czy, czy, czy dłonie. Kolejną rzeczą, słuchajcie, jest krem z A A, to jest Oil Infusion trzydzieści plus. Jak wiecie, ja miałam taki na noc i na dzień. Tego na dzień jeszcze nie wykończyłam, dlatego że były te upały i ja cały czas stosowałam ten mój krem z Eveline, natomiast ten stosowałam na szyję, na dekolt i, i na twarz na noc, więc skończył mi się szybciej. Słuchajcie, rewelacyjny krem. On bardzo dobrze nawilża, jest lekki, szybko się wchłania, nie pozostawia żadnej tłustej warstwy, więc słuchajcie, na pewno do niego jeszcze wrócę. E, zapłaciłam za niego, to jest wygładzenie zmarszczek, odżywienie plus wygładzenie zmarszczek. Ja zapłaciłam za niego jakieś piętnaście siedemnaście złotych w Rossmannie. I ostatnią rzeczą, słuchajcie, jak szybko poszło. Ostatnią rzeczą jest kredka do brwi. Słuchajcie, ja mam cień z Golden Rose do brwi. Ja w ogóle też chcę Wam zrobić filmik o brwiach. Em, I mam cień, ale ja jakoś, słuchajcie, on jest super, on ma ekstra kolor, ale nie przepadam za cieniem. Ja osobiście wolę malować brwi kredką, tym bardziej, że teraz one mi dosyć ładnie odrosły i tak naprawdę jej tylko delikatnie mu podkreślam u dołu i tutaj na, na końcach. I słuchajcie, chciałam powykańczać kredki, które miałam, e, i jedną, z której, którą właśnie skończyłam, znaczy jej nie skończyłam, ona się po prostu, zaraz Wam powiem, co się z nią stało. Tutaj chyba nic nie zobaczycie. To jest kredka w ogóle, jaka to jest firma? Lovely? Chyba Lovely. O Jezus, Lovely? Tak mi się wydaje. Tak, Automatic Liner. No kolor jest taki, Wam powiem szczerze, dziwny tutaj, ale na brwiach wyglądał rewelacyjnie. To jest taki ładny, zimny brązik i I powiem Wam, wibo to jest, to jest wibo. I słuchajcie, powiem Wam tak. Wadą tego, nawet Wam teraz tego nie mogę otworzyć, bo tu się wszystko spaprało w środku, bo słuchajcie, ten, em, ten wkład w środku, on był za luźny i słuchajcie, jak się odkręcało, to czasami się go odkręciło, czasami trzeba było kręcić godzinę, żeby on wyszedł, bo on był po prostu za luźny. Nie można było za dużo go tutaj wy-, wykręcić, dlatego że on by się połamał, bo on cały chodził w tym opakowaniu. On był dużo cieńszy niż ta dziura tutaj. No ale wiecie, no jakoś tam malowałam, no stwierdziłam, że za sześć złotych już no dobra, wymaluję, nie będę narzekać. Ale co się stało? To pewnego dnia, słuchajcie, coś się właśnie zablokowało tam w środku i nic z tym już nie mogłam zrobić. Tam się coś wcisnęło, w ogóle jakieś dziwne jest po, takie popaprane, jakby to w ogóle nie wiem, co tutaj się stało. I słuchajcie, ani tego kręcić nie mogę, ani nic. Tak się zrobiło, ale to już była końcówka, bo już nie miałam jakiś czas, także słuchajcie, no sam kolor sobie jak za kre-, na kredkę za sześć złotych ekstra, tylko że mówię, no taka, wiecie, no jak ja z jakiegoś bazaru, powiem Wam szczerze, no bo jak żeby ten wkład się nie trzymał tego środka, tego opakowania, no to coś dziwnego, ale sama w sobie kredka całkiem spoko. Także słuchajcie, to na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i zapraszam na kolejne moje filmiki. Hej!